W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taką miniaturkę z Minecrafta, ale zanim to, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subika z dzwoneczkiem, bo ponad siedemdziesiąt procent oglądających moje filmy mnie nie subskrybuje, więc wypadałoby to zmienić. A teraz już bez przedłużania zaczynamy. Dobra, tak więc gdy znajdujemy się w przeglądarce, wpisujemy sobie tutaj photopea kropka com, a następnie przenosi nas do naszego programu. Teraz sobie klikamy nowy projekt, y, a następnie otwiera nam się okno, w którym możemy wybrać wymiary naszej miniaturki. Ja tutaj polecam wymiary tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, y, więc klikamy teraz utwórz, a następnie ja tutaj sobie y, przeniosę potrzebne screeny. Ok, mam tutaj, e, już potrzebne rzeczy, także ja sobie tutaj przenoszę. Teraz tak, jak widzicie, e, mamy tutaj, e, dwa screeny i na tych screenach, e, jest moja postać, e, tylko że w różnych wersjach. Tutaj mamy taką biedną wersję, e, tu mamy wykokszoną wersję i obie te postacie musimy sobie wyciąć. Aby to zrobić, klikamy P na klawiaturze, a następnie Altem i scrollem się przybliżamy. E, teraz tak, wypełnienie dajemy sobie tutaj na tego X-a, e, i zaczynamy sobie odtąd. A następnie, e, jak możecie zauważyć, tworzą nam się tutaj takie linie oraz punkciki. Dobra, więc, e, gdy już jesteśmy tutaj, e, na końcu, to łączymy sobie te dwa punkty, klikając po prostu na ten pierwszy punkcik. E, i mamy już zaznaczoną naszą postać. W tym momencie klikamy sobie prawym przyciskiem myszki Make Selection i tutaj OK. E, przechodzimy sobie właśnie na tą warstwę z, e, naszym screenem i klikamy kontrol J i w zasadzie to już możemy sobie usunąć. Jak widzicie, nasza postać, e, jest wycięta, e, ale mam tu też takie elementy, których nie chcę, więc aby je wyciąć, e, robimy dokładnie to samo, czyli zaznaczamy to, czego tutaj nie chcemy. OK. E, teraz Make Selection. OK. E, tutaj musimy to powtórzyć. Ponownie Delete. E, i na dobrą sprawę nasza postać już jest cała gotowa. Tutaj, e, te warstwy z kształtami to możemy sobie pousuwać. Dobra, więc gdy już to mamy, to możemy sobie, e, przejść do tego screena i wyciąć postać z właśnie tego obrazka.
Dobra, łączymy sobie te punkty i jak wcześniej Make Selection OK. Na tej warstwie kontrol J. E, I tu możemy sobie usunąć. Dobra, w tym momencie mamy e, wycięte obydwie postacie, więc możemy przejść już do konkretów. Aha, ale jeszcze zanim to, to sobie możemy delikatnie podkolorować te postacie, bo jak widzicie, są one takie wyblakłe. Więc tak, przejdźmy sobie na tą postać na razie, następnie filtr, Camera Raw. Dobra, teraz przechodzimy sobie tutaj, czyli ponownie Camera Raw. Klikamy OK i nasze postacie już są troszeczkę podkoloryzowane. Możemy je sobie w tym momencie y, ustawić. Y, teraz sobie skorzystam z paczki graficznej, do której link znajdziecie oczywiście w opisie. Jest to dokładnie Minecraft G F X Pack. Jest to paczka folderowa. Więc przejdźmy sobie wstępnie do zakładki Skies. Tutaj, jak możecie zauważyć, mamy różne nieba, na przykład coś takiego. Ja sobie może tutaj wezmę, no powiedzmy to niebo, także tutaj sobie przerzucam. Klikam sobie teraz Alt Ctrl T na klawiaturze i powiększam delikatnie to niebo. Następnie przytrzymując Shift sobie tutaj ustawiam. Powiedzmy, że coś takiego. I będziemy jeszcze tutaj potrzebowali trawy. Z tego co pamiętam, to w tej zakładce Effects dwa D znajdziemy, o właśnie, taki skrawek trawy. Go sobie również przeciągamy. Powiedzmy, że coś takiego będzie git. No okej, ale jak widzicie, no tutaj wszystko wystaje. Generalnie brzydko to wygląda. E, więc tutaj również sobie skorzystamy z naszej paczki. Przechodzimy sobie do zakładki Zooms. Stąd bierzemy sobie właśnie ten taki paseczek. I teraz bardzo ważna rzecz. Klikamy ponownie P na klawiaturze i zaznaczamy fragment, którego jakby nie chcemy. Ok, teraz klikamy Make Selection i usuwamy sobie najpierw z warstwy z tłem. Aha, tylko trzeba tutaj zrasteryzować. Dokładnie to samo robimy sobie na warstwie z trawą. To możemy już sobie w sumie gumką tutaj wyczyścić, a gumka jest pod klawiszem E oczywiście. Nasze niebo jest gotowe. Możemy to jeszcze delikatnie podkoloryzować. Mówię tutaj przede wszystkim o trawie, także klikamy filtr, Camera Raw.
Dobra, jak widzicie, nasza trawa jest delikatnie bardziej tutaj zielona. Niektórzy też stosują w miniaturkach takie coś, że tutaj klikają sobie prawym przyciskiem myszki opcję mieszania na naszą, na naszą warstwę z postacią i dają tutaj sobie cień wewnętrzny. Następnie tutaj zwykły. Jak widzicie, tworzy to właśnie taki, tak, taką jakby poświatę, taki blask. Okej, dokładnie to samo teraz będziemy sobie robić właśnie tutaj z naszą netherite'ową postacią. Tyle, że tutaj sobie wstawimy jakieś inne tło. Ok, powiedzmy, że tutaj będzie właśnie takie tło z netheru. Także tutaj sobie to dopasujmy. Klikamy następnie V na klawiaturze. Możemy jeszcze tutaj sobie delikatnie tą właśnie postać podkręcić. A jeśli chodzi o tą poświatę, to tutaj e, przechodzimy sobie na tą postać, na warstwę z tą postacią. E, prawym przyciskiem myszki styl warstwy kopiuj i tutaj styl warstwy klej. O, jak widzicie, również mamy tutaj e, tą poświatę. W paczce znajduje się również coś takiego jak, o właśnie, taki cień. Go również tutaj, jak ktoś chce, można zastosować, e, czyli Alt Ctrl T. Następnie to powiększamy, a następnie krycie sobie zmniejszamy na około czterdzieści procent. Dokładnie to samo możemy zrobić sobie w tym netherze. Dobra, teraz jak tak patrzę, to ten pasek jakby strasznie się zlewa, więc e, zrobimy sobie swój własny, także to może usuńmy. E, klikamy sobie tutaj w tą opcję. Teraz tworzymy sobie o coś takiego. Tutaj klikamy nową warstwę, e, B na klawiaturze i wybierzmy kolor biały. Kwadratowymi nawiasami powiększamy sobie rozmiar pędzla i to farbujemy. Teraz W na klawiaturze i klikamy gdzieś poza obszar miniaturki i mamy już nasz pasek, ale teraz dodamy sobie do niego cień zewnętrzny. Czyli tutaj prawym przyciskiem myszki opcję mieszania, cień zewnętrzny i zrobimy sobie coś takiego. Raz OK, Alt Ctrl T. Możemy to sobie zwiększyć. Teraz możemy sobie dodać jakiś element, na przykład jakąś strzałkę. Jak widzicie, mamy tutaj naprawdę duży wybór. Ja przykładowo sobie wezmę, powiedzmy, tą, także przerzucam. Następnie na samą górę tutaj daję Alt Ctrl T i sobie ustawiamy samą strzałkę sobie delikatnie jeszcze nasycę, także tutaj ekspozycja, kontrast. Teraz dodamy sobie napisy. Aby to zrobić, klikamy T na klawiaturze, następnie tutaj powiedzmy napiszę sobie noob, czcionka, to tutaj sobie wybieramy Luckiest Guy. Powiedzmy sobie ustawię coś takiego.
Dobra. Mm, I teraz przejdziemy do samego layer style'a. Aby go zrobić, klikamy prawym przyciskiem myszki, następnie opcję mieszania, e, nakładka gradientu. Dobra, następnie klikamy obrys, następnie cień zewnętrzny, następnie cień wewnętrzny. Ok, i nasz napis jest, jest już e, w zasadzie gotowy. Teraz możemy go sobie skopiować, czyli kontrol J. Przeciągamy tutaj, a następnie piszemy sobie pro. Aby tą miniaturkę wyeksportować, klikamy sobie plik, następnie eksportuj jako P N G. W tym miejscu możemy sobie nazwać nasz, e, naszą miniaturkę, na przykład ja to sobie nazwę e, miniaturka poradnik. E, klikamy zapisz i jak widzicie, już nam się tutaj pobrała. Więc to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subika z dzwonkiem, a w komentarzu możecie napisać, jaki kolejny film chcielibyście zobaczyć na moim kanale.
Love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now.